Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Matuś FM. Dzisiaj taki inny filmik, bo z PSP, z Minecrafta. Przygotowałem świat, grałem troszkę, ale będzie chyba git. To jest pierwszy odcinek z Minecrafta na PSP. Inspirowałem się moim jakby ulubionym TikTokerem. Krusz, nie wiem, jak się odmienia, Kruszec, ale chyba teraz słyszycie. To Krusz, nie wiem. No to Kruszec, inspirowałem się tobą jakby co. Żeby zaraz nie było, że podwaliłem. Mamy owieczki. Mi się tu moby rzadko respią. Ciężko się gra ogólnie. Krówki mamy. Jakbyście chcieli na przykład jakieś, nie wiem, filmiki z emulatora PSP, bo dostałem telefon do takich rzeczy. Już na TikToku mam nagrane na temat tego. Ciekawe, czy ktoś znajdzie moje konto na TikToku. Mam nadzieję, że tak, bo może głos trochę podpowiada. Następny odcinek będę musiał się przygotować na no ten kabel. Ten tutaj, ten. Bo na razie, no, jak widzicie, nagrywam to z telefonu. Trochę biednie, no. Ale trzeba się zaradzić. Mam jakiś kilów? Bo nie mam. To by sobie było trzy. Cześć, słyszę? Tak. Inka. Zarżnęłem ją. Dobra, przydałoby się zrobić workbencha. Mamy workbench. Achievement. Dobra, achievement to był.
A, żeby pokazać bardziej, kim mogę być, to tak dam. Może ktoś mnie zna. Dobra, i by się przydało jakąś jaskinię znaleźć. Tu. I teraz patrzcie, nie znajdę żadnej krowy. Krowy raczej znajdę, ale teraz tej nie znajdę. Owcy. Cave'a też raczej teraz nie znajdę. Kurde, ale weź znajdź cave'a teraz. Wy na nagraniu macie bardziej żywe te kolory, bo na PSP to są takie szare. Bo wy widzicie przez, no... Ile ja mam w ogóle baterii? Wy to widzicie przez aparat, no, iPhone'a. A ja tu... Przez to, że mam iPhone'a, skorzystam z tego. Bo mi bardziej żywsze kolory mi to pokazuje. A tak? Dobra, chyba cave'a nie znajdę. Zrobiłem prowizoryczną bazę.
No dobra, na razie tak. Prowizorka. I tak. Workbench. I teraz tak. Mamy gdzieś patyki? Mamy, mamy, mamy. Czekajcie, muszę zobaczyć tak. Dobra, mam. Mamy kilofik. No, wyrzuciliśmy patyka. A i chcecie jakiś może następny odcineczek z Minecrafta na PSP? Może. Komuś się spodoba. O, i tu mamy od razu. U, tu mamy luksusy. Dobra. Ale nam się poszczęściło. Proszę, żeby to nie było jedno żelazo, tylko dwa. Dobra, dwa są. Ale nawet złoży na ten. Dobra. Oj. Dzieci, nie atakować mi się tam. Jesus. Tu stawiamy. Patyków mi starczy. Mam już kamienny kilo.
No panie kochany. My już mamy żelazo, a dopiero co zaczęliśmy. Nie no, to jest super save. Mamy bardzo tego save'a rozbudowanego. Teraz się tu wkopiemy dla odmiany. Nie, wy teraz myślicie, że to jest jakaś ustawka. Że ja się kopię prosto na węgiel. Teraz się tutaj kopię. Czyżby? Dobra, to by było na tyle. Czy Wam się Minecraft na PSP podoba? Zostawcie swoją opinię w komentarzu. A ja zapisuję i wychodzę. Pa, pa i cześć.